Siemano, z tej strony Czali 8074 i gram na... To jest mój pierwszy odcinek z serii, gdzie gram na modach. No widzicie, że trochę już rzeczy mam, bo nie chciało mi się nagrać niektóre filmiki i właśnie teraz jestem w jaskini. Co tu jest? Gdzie jest... I właśnie on mi się pokazał. Czyli potwór, na którym z nim w tym modzie właśnie gram. I co? Chciałem sobie teraz trochę żelaza wkopać, że mam go pod dostatkiem, ale zawsze... No co? O kurde. <laughs> Może zabraknąć mi czasami żelaza. Albo chociaż lepiej by było, gdybym diamenty znalazł. Już to jest moje drugie spotkanie z tym potworem. Ale nigdy jeszcze nie grałem w tej serii modów. W ogóle na samym modach za bardzo nigdy nie grałem. I co? Chyba serię zakończymy tylko wtedy, gdy go zabijemy. A to jest możliwe, bo mój kolega grał na tym modzie i go raz nawet zabił. Co ciekawe, jest to bardzo trudne i też wymaga dosyć dobrego sprzętu. W sumie kto by się spodziewał. Ja już raz próbowałem z nim walczyć, ale no nie wyszło. I jeszcze chciałbym tutaj wyjść z tej jaskini jak najszybciej. Mam tu jeszcze z innym modem, jednym, który mi ułatwi bardziej rozgrywkę niż utrudni, jak właśnie ten z potworem. Dodaję bardzo spoko bronię. I nie tylko bronię, bo też narzędzia. Na tym właśnie modzie mi się udało raz zagrać z tymi broniami. No i bardzo ułatwia rozgrywkę. Ale myślę, że z tym modem to i tak to nic za bardzo nie da, bo podobno potwór jest prawie niezniszczalny. Kolega go bił chyba z 15 minut, jak mi to mówił. Więc będzie ciężko, ale damy. Ja sobie dam radę. Już mam taką nadzieję. I tutaj chyba zakończę ten odcinek przy portalu zniszczonym, z którego właśnie mam połowę seta. No i tutaj jest idealne miejsce.